Witam Was w kolejnym odcinku z mojego serwera. Dzisiaj jesteśmy w moim magazynie. O, Michał zniknął. Przed chwilą tu był. Będziemy dzisiaj robić automatyczną farmę łowienia ryb. Już sobie ją zacznę robić, bo stwierdziłam, że najlepszym miejscem będzie nasz magazyn, bo i tak mamy tu mnóstwo miejsca, więc nic się nie stanie, jak zrobię to tu. Plus jeszcze będzie wyjście do netheru. Pójdę z wami do netheru, żeby wam pokazać. O! Michał! Michał się z wami wita. Dobra. Noteblock. Nie tak. Dobra. I jeszcze woda. Nie tu. <laughs> To nie miało tak wyjść. Ja myślałam, że... O, teraz dobrze wyszło. Tak, bo mnie trochę tu zlało. Ogólnie Michał mnie słyszy, jakbyście chcieli wiedzieć. O. I musicie celować tu pomiędzy płytkę naciskową a Boże, jak to się nazywa? Michał, pomóż mi. Jak to... To, co się otworzyło. Boże, jak to się nazywa? Zapomniałam. Trapdoor. Tak, dokładnie. Może chcesz wypróbować? Nie chcesz. Ale nic nam się nie zebrało. Dobra. Zrobiliśmy to. Idziemy na spawn. Piechotą. Znaczy piechotą. Flyem. Czemu tu są drzwi otwarte? Ty mi powiedz. Jedne, drugie. Na szczęście trzecie zamknięte. O, Edziu.
I ja mam do was pytanie, czy macie pomysł, czemu, zróbmy dzień, czemu lamy zniknęły? One były wszystkie od tego handlarza. Prawdopodobnie mam taką teorię, że zniknęły, ponieważ były od handlarza, więc liczę, że może mi podpowiecie na ten temat coś. <laughs> Bo to lamy. Jest tu spawn. Spawn się trochę zmienił znowu. Tu są informacje. Zmienia się. O, a ja nie zauważyłam, to się zmieniło, teraz 20 dostajemy? I ja dopiero tutaj <laughs> zauważyłam. To już jest dobrze, bo wczoraj dostawaliśmy co pół godziny 20 dolarów, 200 dolarów. No, więc 20 jest super. Dobra, tu mamy nas. Ale chyba już byliśmy na ostatnim odcinku. Michał ma zmienionego skina, oprócz tego, że nosi moją główkę. I ja cały czas patrzę na siebie. <laughs> To tu widzicie skina Michała. Powstało też coś takiego jak sklep. Lecz przez to, że jest też loteria na serwerze. Lotto start. Oj, przegrałam 200. Ale przez to, że jest loteria i byłam dosłownie w ciągu chwili, jeżeli ktoś potrafił spamować, to w ciągu chwili się miało 8 milionów. Tak jak możecie zobaczyć, że w tej chwili Shardit Official ma 8 milionów. Michał! A widzę, Frytan naprawił. Że teraz już tylko 200 tak naprawdę. Więc w momencie, gdy jakaś osoba miała tyle kasy, mogła sobie wszystko kupić, dosłownie. Ja tam wejdę na spektatorze. Jak tu macie diamenty, 8 diamentów za 300 albo 16 emeraldów za 1000, to jest nic. Tak naprawdę jak ktoś ma 8 milionów, to sobie może kupić tego mnóstwo. Tak samo nederyt 10 tysięcy? Jak ile potrzeba? 4 na zbroję, potrzebujesz do 10 sztuk. Czyli 100 tysięcy i masz całą zbroję zrobioną. Także Wróćmy na ziemię. Także tak wyszło, że ja zamknęłam sklep, znaczy ja go zamknęłam dirtem, a Fryta dzisiaj chyba postawiła te bloki, te jak one się nazywają? Barrier bloki. Barrier bloki. <laughs> Barrier bloki. Dobra. Także tyle się zmieniało na... A, jeszcze tu z wami nie byłam. To są questy. Tylko że jak tu macie, pamiętaj, ta komenda jest w trakcie robienia, nie działa. Jest farmer, teoretycznie pisze, że już jest zadanie, ale tego zadania nie ma. W znaczeniu, no, nie wiem, czy nawet się go da zrobić. A, no. Dobra, my się typiemy. TP 2780 200. Bo idziemy do Netheru. Zaraz Michał się do nas tepnie albo coś. Czyżby? I jesteśmy nad bedrockiem, nad sufitem. Zrobił to Seba. Taką ładną tutaj ekspiareczkę. Wam pokażę od góry. Jest tu jajko żółwia, jest tu golem. I no. Jest coś takiego. Dobra. I ja tu sobie postoję chwilę, bo muszę naprawić se kilof. Na serwerze dalej są zmiany, dalej są wprowadzone różne, tak jak są questy prowadzone, tak? Znaczy, próbujemy zrobić te questy, próbujemy, żeby serwer działał dobrze. Nie chcemy nic psuć, ale czasem po prostu się dzieje, jak się dzieje. Michał, czy chciałbyś coś od siebie dodać? <laughs> Administracja robi co robi, co mnie tu nie ma. <laughs> Administracja robi co może tak naprawdę. A i czasem, jeżeli jestem na serwerze i widzicie, że jest mój nick, to czasem może mnie nie być. Tak dzisiaj było, że byłam na serwerze. <laughs> Komputer był odpalony, ale ja leżałam obok na łóżku i spałam po prostu. Ponieważ byłam tak zmęczona, że nie miałam siły. Więc miałam ogólnie leżeć i czytać książkę i czekać na chłopaków, aż wejdą w końcu. Ale trochę wyszło mi inaczej, bo położyłam się na łóżku i nie zdążyłam złapać e-booka, żeby zacząć czytać. No, także pamiętajcie, jesteście na serwerze, ja jestem, macie do mnie sprawę spoko. Tylko po prostu może mnie nie być. Bo też mogę spać albo po prostu stać AFK, bo coś robię. Tak jak każdy w życiu. Ogólnie zauważyłam, że część osób już nie ma co robić na serwerze. I też jest bardzo mała frekwencja wchodzenia. Dlatego też powstają te questy, żeby zachęcić ludzi. A, i nie powiedziałam najważniejszego. Można tworzyć własne sklepy. Lecz <laughs> ja nie wiem, jak je robić. To jest bardzo śmieszne, ale ja naprawdę nie wiem, jak je robić. Wie, jak je robić fryta. Więc jeżeli jesteście na serwerze, to wszystkie pytania dotyczące sklepów zapraszam do Fryty, albo powiem mu, żeby zrobił jakiś, nie wiem, komendę, gdzie będą się wyświetlać wszystkie informacje. Albo może niech zrobi jakąś gablotę czy coś, żeby było pokazane tabliczka, jak ma być napisane. To nie jest głupie. No, więc mi exp leci.
Ale co jest u Bartoszelka? A, tabliczka. Bo już... Ja już dzisiaj powiedziałam, ja już nie pamiętam, co ja mówię chwilę wcześniej. Tak, Bartek ma już zrobione swoje sklepy z wełną i ja będę robić niestety konkurencję, bo jak wiecie, mam owczarkę i mam już po dwie skrzynie pełne wełny z jednego koloru, więc... Znaczy z jednego, z każdego koloru mam po dwie skrzynie, no. Więc będę chciała sprzedawać. Zapewne arbuza, dynię też będziemy sprzedawać, bo tego też mamy pełno. Nie wiem, co jeszcze będziemy sprzedawać. Szczerze nie wiem, czy my w przyszłości kobla nie sprzedamy i dirta. Dobra, ostatni exp, żeby siekierę naprawić. Także, o, siekiera naprawiona. Dobra. Home. O, tutaj nasze wydziwianie różnych główek. Jakaś dziwna główka mini Steve'a jest. O. To co, Michale? Myślę, że możemy... A, najpierw spanko. Spanko? Czy nie? Ja chyba jestem, żeby nie robić spanka. Wiesz? Dobra. Nie robimy spanka. Ale za to się żegnamy z widzami. A! Dobra, śpimy. Czy nie śpimy? Piotr? Dobra, nieważne. Kończymy odcinek. Ja wam dziękuję, Michałowi też dziękuję. O Boże, dwie Marysie, to jest za dużo. <laughs> Dobrze. My razem z Michałem dziękujemy wam za ten odcinek. Zapraszamy was na kolejny odcinek, prawdopodobnie w poniedziałek.
Zapraszam Was do subskrypcji, dzwoneczka, łapeczki, do komentarzy, żeby się dzielić ze mną wszystkimi uwagami. Więc dziękuję za odcinek, zapraszam Was na następny odcinek. Pa, pa!